Dzień dobry moi kochani, siema. Ja dzisiaj nie sam, z waflem. <laughs> Z waflem sztumskim, powiem wam. Czasami koleżanka jedzie do pracy i mówi: Marek, weź się zaopiekuj, ogarnij tym to psinę, bo, bo wiesz, sama ona nie lubi być i tego, tego. A ja z racji tej, że wiecie, kocham zwierzątka, bo sam mam cztery zwierzaki w domu, więc dla mnie to żaden problem taki mały, tylko jak naszczy mi na, na, na ten, na, na nogi, to ja nie wiem, pojedziesz, do, pojedziesz na paluch do schroniska za karę, zobaczysz, ale na razie polecę sobie. Słuchajcie kochani, ta, do, do brzegu, jak to się mówi. Dostaję masę informacji i komentarzy, czy takich, wiecie, powątpiewań, że e, to bajer, a co to tam lata, to trzydzieści lat temu, że to nieprawda, że to tam teraz nikt tego nie zweryfikuje. Słuchajcie, ja paręnaście lat temu, znaczy już byłem na wolności, kiedy już pracowałem tam trochę dla telewizji, tam z różnymi ludźmi się poznałem i z operatorami, z kamerzystami, to była taka propozycja, żeby zrobić taki film w ogóle, czym ja się zajmuję. To był dokument i ja ten dokument sobie później po swojemu zrobiłem i chciałem wam dzisiaj pokazać. Czyli taki przekrój yy, <laughs> tego, że, że to, co ja mówię wam w filmikach tych, opowiadam o więzieniu, czy opowiadam o swoim życiu, jest autentyczne, bo, bo wiecie, to wszystko można zweryfikować. Teraz takie czasy, że, że wszystko może sprawdzić. Także yy, gwoli wstępu włączę wam ten filmik. Oczywiście będę przerywał co jakiś czas, żeby go tam skomentować, żebyście wiedzieli, o co chodzi, że ja to ja. Także go i jedziemy. Kilkakrotnie opuszczałem zakłady karne i tutaj we Włodawie, i w różnych innych więzieniach. I zawsze myślałem, że jestem wolnym człowiekiem. Nigdy jednak tak nie było. Mam nadzieję, że dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące trzeciego roku po raz ostatni usłyszałem szczęk tej bramy i po raz ostatni miałem wrażenie, że jestem wolnym człowiekiem, bo takim człowiekiem czuję, że teraz jestem.
W tych aktach jest zdecydowanie więcej zła. Ale być może to życie, które pan Marek ma jeszcze przed sobą, pozwoli chociaż w części zrehabilitować to zło, które wyrządził.
To nie był tuzinkowy, drobny złodziejaczek, potulny wobec policji, potulny wobec służby więziennej. Nie, to on wtedy chciał grać główne skrzypce, on chciał powiedzieć, że to on będzie rządził, nie jakiś tam funkcjonariusz, nie jakiś klawisz, który z nim rozmawia.
Był od początku niepokorny, był domagający się, można powiedzieć, był taki walczący o pewne swoje przywileje, które w zakładach karnych dla recydywistów Jeszcze kilka lat temu, w dziewięćdziesiątym szóstym roku, no, nie były zbyt częste.
Był osadzany w celi izolacyjnej. Były sytuacje, kiedy był osadzany w celi zabezpieczającej, bo sprawiał tak duże kłopoty, że trzeba go było tam osadzić.
Słuchajcie, to były dwie osoby z całego grona osób, które przez piętnaście <laughs> lat starały się mnie zresocjalizować, ale te wspominam, wiecie, w miarę dobrze, bo, bo tutaj czy pan Kowaluk, czy, czy ta pani psycholog z zakładu karnego we Włodawie, no to były takie osoby, no już ci nowocześni klawisze, którzy, którzy chcieli dobra mojego, myślę, że też i dobra innych skazańców, po prostu y, widziały w tych osobach y, szansę powrotu do społeczeństwa i do powrotu do normalnego życia. Y, mnie oceniano zawsze, wiecie, tak, że to nic z tego nie będzie, ale, ale okazało się zupełnie coś innego.
Pewnie myślicie, co za klient przyszedł z Ministerstwa Edukacji albo gdzieś tam z kuratorium. Przyszedłem po to, żeby, żeby wam powiedzieć o kilku sprawach, o których myślę warto wiedzieć, dlatego że yy, no ja mam czterdzieści lat, czterdzieści jeden, sorry, skończyłem w sierpniu. I też kiedyś byłem tak jak wy małolatem, też kiedyś chodziłem do liceum. Problemy się zaczęły, kiedy miałem lat tak jak wy. Ile wy macie? szesnaście, siedemnaście? No, czyli gdzieś w tym wieku. A zaczęły się od niczego. Zaczęły się od tego, że, mm, że zaczęło mi imponować towarzystwo nie takich ślimaków, co chodzą do liceum, gdzieś tam są grzeczni, tylko zaczęło mi imponować towarzystwo chłopaków, którzy na dzielnicy, wiecie, nikogo się nie boją, którzy gdzieś tam wypijają piwo jedno, dwa. Nie wiadomo, kiedy się skończyło tak, że wylądowałem w pudle.
Kochani, to była jedna z klas, yy, która no miała taką możliwość, czy, czy to ja miałem taką możliwość, żeby im coś przekazać, żeby przekazać im pewne wartości, które, które dla mnie, będąc młodym człowiekiem, nie były wartościami. Ja to wszystko po prostu zlewałem. Szkołę, yy, fajny dom, yy, fajne towarzystwo. Dla mnie imponowało co innego. W którymś filmiku na TikToku mówię, że u mnie na dzielnicy yy, był taki rejon, który się nazywał Dzielnica Cudów. Nie, już tam wspominałem, o czym tam, o czym, co tam się działo i jak tam wyglądało. I to mnie kręciło, i to mnie kręciło. Powiem wam jeszcze taką jedną kwestię, że takich młodych ludzi, takich klas, czy takich szkół ja odwiedziłem w swojej karierze, no myślę, że kilka tysięcy. Kilka tysięcy w Warszawie. Idzie to w dziesiątki tysięcy młodych ludzi, którzy mogli mnie wysłuchać. Mam nadzieję, że przynajmniej jedna osoba z tych osób, gdy popadała w jakieś takie, wiecie, no szemrane towarzystwo, czy w szemrany klimat, przypomniała sobie, że był u nas kiedyś taki gość, pan Marek, który mówił to i to. I w tym momencie po prostu nie poszli w złą stronę, tylko skierowali się w lepszą stronę.
Nazwisko proszę. Ksieniewicz. Imię? Marek. Praktycznie siedziałem za cały przekrój kodeksu karnego, czyli od drobnych kradzieży, poprzez włamania, kradzieże, napady, wymuszenia, nielegalne przekraczania granicy, posługiwanie się fałszywymi dokumentami. Oprócz gwałtu, zabójstw, siedziałem za wszystko. Ze swoich piętnastu lat, które odsiedziałem w różnych więzieniach w Polsce i nie tylko, myślę, że około piętnastu miesięcy, kilkunastu, spędziłem w podobnych celach izolacyjnych. Do takich cel izolacyjnych trafia się przede wszystkim za to, że jest się człowiekiem niepokornym. Ja przez całe praktycznie swoje więzienne życie należałem do podkultury więziennej, czyli byłem przysłowiowym grypsującym człowiekiem, nad człowiekiem. I za różne wykroczenia, za różne przewinienia, odstępstwa od regulaminu więziennego trafiałem do takiej celi. Kary były różne, dwa tygodnie, miesiąc, trzy miesiące. Tak to się kończyło, gdzie tylko przez godzinę mogłem wyjść na powietrze, a przez dwadzieścia trzy godziny sam, rozmawiając z samym sobą, spędzałem w takiej celi.
Opowiadałem wam już, myślę, kilkakrotnie o tym, że lądowałem na izolatkach. Niektórzy sobie z tego robią, wiecie, no jakieś takie żarty. Tutaj jest taka izolatka troszeczkę, wiecie, lajtowa, dlatego że jest normalne kojo, w który, na którym można się położyć w ciągu dnia, czy na nim, na, nawet na nim usiąść. A ja siedziałem też w takich izolatkach, gdzie, wiecie, łóżko było zapinane na kłódkę do ściany i nie było takiej szansy. Było można tylko poleżeć sobie na podłodze, na malutkim ręczniczku, bo, bo od podłogi bardzo ciągnęło, bo to był beton. I na tym ręczniczku poleżeć, bo nie jesteś w stanie cały dzień chodzić w tą i z powrotem, cztery kroki w jedną stronę i cztery kroki w drugą stronę. Więc naprawdę kara izolatki była karą bardzo uciążliwą. I niektórzy mówią, a co tam na izolatkach, a mój wujek siedział, a mój szmujek siedział. <laughs> Wiecie, co to teraz za izolaty? Takie izolatki, że masz telewizor, masz otwartą celę, możesz sobie kiedyś, kiedy chcesz wyjść. A tutaj było tak, że, że wiecie, ja nikogo nie widziałem. Widziałem tylko klawisza i widziałem tylko kalifaktorów, którzy przynosili michę yy, na obiad. A tak i w każdej chwili mogłem się spodziewać, że wiecie, coś im przyjdzie do głowy, przychodzili i bęcki były, no za, za nic praktycznie. Więc tak to wyglądało.
Przeżyłem kilka razy w więzieniu sytuację, kiedy, kiedy myślałem, że zginę. Myślałem, że mnie zabiją. Kilkakrotnie sam chciałem popełnić.
Ale wiecie, trudno jest facetowi powiedzieć, że jest się tchórzem. Trzeba na to potężnej odwagi, żeby w obecności innych ludzi powiedzieć, że ja jestem cykor. Ale taki byłem, bo bałem się, bałem się. A miałem dość życia, miałem dość tego mojego takiego stanu, kiedy piłem, kiedy, kiedy wstawałem, kiedy imprezowałem, kiedy ćpałem, nie wiedziałem o Bożym świecie. Trzykrotnie leżałem w domu dla psychicznie chorych, dwukrotnie w Rosji, raz w Polsce. Naprawdę straszne rzeczy. Okłamałem psychologów, okłamałem wychowawcę, jakoś yy, zaskarbiałem sobie ponownie zaufanie i, i oni yy, ufali mi. Dawali mi szansę, wypuszczali mnie na przepustkę. Zawsze wyznawałem zasadę, że, że ptaka jak się wypuści z klatki, to on, to on po prostu sam do klatki nie wróci. Zawsze moim mottem było to, że odsiedzieć wyrok zawsze zdążę, a co użyję, to moje. W pewnym momencie podjąłem decyzję, że albo się chcę zmienić, albo nie chcę. Albo będę prowadził podwójne życie, tak jak prowadziłem cały czas, bo, bo tak to było. Z jednej strony w ciągu dnia w więzieniu musiałem grać twardziela, bo takim chciałem być. Bo nie chciałem być frajerem, chciałem być porządnym człowiekiem. I wydawało mi się, że takim jestem. A z drugiej strony, kiedy przychodziła noc i kiedy klawisz gasił światło, było często tak, że gdzieś tam łza mi się zakręciła wokół, bo pragnąłem czegoś innego. Pragnąłem domu, pragnąłem ciepła, pragnąłem mieć żonę, dzieci.
Ten filmik teraz tak oglądam, może nie z taką nostalgią, ale jak widzę tą celę, ja siedziałem w tej celi. Siedziałem w tej celi. To nie jest jakiś bajer, że mnie, wiecie, yy, kamerzysta i reżyser wziął do więzienia i żeśmy tam nagrali. To jest kryminał, w którym zaczynałem w dwa tysiące trzecim roku. I ta cela to była cela numer trzydzieści dwa. Tam były trzy cele izolacyjne i wyjście na spacernik. Także, wiecie, przypominam sobie, w tej celi podawali mi ścianą z góry, piętro wyżej, podawali mi przez komin, przez kratkę, podawali mi dwie kromki chleba. Pamiętam to jak dzisiaj, bo byłem taki głodny. To jest real, to było realne, to jest prawda, to nie jest kit. Nic wam tu nie kituje. Także do tych, którzy nie siedzieli, którzy, yy, którzy są młodymi ludźmi, którzy gdzieś tam balansują na, na, na krawędzi. Tak to wygląda. Tak to wygląda. To nie jest tak, że siemasz, bajer, cynkwajs, tu bajera, tutaj szlugi, tutaj tamto, tutaj sramto. O tak jest. O tak jest. Jak się chce być twardzielem i chce się być w porządku wobec siebie i wobec innych ludzi, to tak to wygląda. Trzeba mieć dupsko zaciśnięte i być gotowym na wszystko. Że jutro można z tego kryminału nie wyjść, bo, bo można nie wyjść.
Moich kolegów, z którymi piłem, kradłem i robiłem różne rzeczy, osiemdziesiąt procent nie żyje, naprawdę.
Niektórzy się zapili, niektórzy się zaci-, niektórych zabili, a jakieś tam niedobitki być może żyją, ale, ale no wyglądają strasznie. Kiedy przyszedł do mnie facet, ja siedziałem w ciężkim więzieniu i powiedział: Marek, pójdziesz na pielgrzymkę, to ja pomyślałem, że zwariował. Ja mówię, ty nie świruj, no jako pielgrzymkę, przecież ja w więzieniu siedzę, mam siedem lat wyrok. Co tego ja załatwię, że pójdziesz?
Ten kapitał, który mam teraz, czyli tą całą wiedzę, to całe doświadczenie, to wszystko, co, co cierpiałem, chcę wam przekazać. Nie po to, żeby, żeby wiecie, no oczekuję jakiegoś współczucia, no bo wiadomo, czyniłem źle, popełniałem przestępstwa, robiłem krzywdę ludziom, no taka była kara, taka była kara i to musiałem, to musiałem znosić. I, i, i wiecie, nie dyskutuję z tym, nie dyskutuję z tym, ani się nie żalę. Ale mój przekaz dotyczy tego, żeby ci wszyscy młodzi, którzy mają lat naście, którzy mają, wiecie, przed sobą jakieś życie, mają rodzinę, mają przyjaciół, nie włazili tam, gdzie nie potrzeba. Bo nie ma innego wyjścia. Można skończyć albo na, wiecie, na cmentarzu, albo w kryminale. Gdzie kryminał też się może skończyć, że nie, nie otworzą nam bramy, tylko wywiozą nas w worku. Więc zapamiętajcie to i chciałbym, żebyście to wzięli naprawdę bardzo do serca. Prawda? Prawda. <laughs>